Cześć kochani, to ja Ami. Przepraszam, że witam was w takich ciemnotach, ale y, siedzę <laughs> akurat nie przed komputerkiem, ale mniejsza. Przychodzę do was z dosyć dziwnym tematem. Pojawiły się słuchy, że Atacama wróciła. Dla tych, którzy nie wiedzą, to jest youtuberka, która ostatnio dobiła sto tysięcy subskrypcji i powiedziała, że już nie wróci na kanał z różnych powodów. A nagle pojawił się film vlogi S S O, gdzie nagle pokazała, że jest w ciąży, że urodziła, yy, że nagrywa S S O. Ja szczerze mówiąc uważam, że to jest dalej fake. Nie wierzę w to, bo Atacama jest za młoda. Poza tym po chwileczce pokazał się filmik, że ona pojechała i kupiła konia. Dzisiaj pojawił